Pieczywo bez polepszaczy. Moi drodzy, witajcie. Tym razem odwiedzamy opuszczoną piekarnię. Chodźcie za mną. Widać, że ktoś tutaj ingerował. Niebawem, jakiś czas temu ktoś musiał tutaj pozamykać te drzwi, pozabijać deskami, ale mimo wszystko nadal jest otwarte. O kurde, w ogóle nie pasuje do piekarni, ale widok całkiem fajny. Konik na biegunach na wózku. Dobrze, że nie inwalidzkim.
No. <laughs>
No, ale mordka się cieszy.
Nie spodziewałeś się.
No nie. Uwaga!
Im głębiej w budynku, tym będzie ciekawiej.
Widzę, że jest naprawdę fajnie. Krystian miał rację, że piekarnia ciekawa. Całkiem fajny rowerek. Fiat, naklejka Fiata. Z tyłu zawsze były takie torebki, do których wkładało się kilka kluczy do odkręcania kół. Tu już widzimy worki po mące. Tak jest. Piec. Ale wiesz co zauważyłem, że metalowe części zostały tutaj, czyli nie szabrują.
Jak wejdziesz głębiej, powiem ci tak, wejdziesz głębiej, będziesz jeszcze bardziej w szoku.
No, przeważnie takie rzeczy znikają bardzo szybko, a piekarnia jest w zasadzie przy samej ulicy. Wejście na górę, ale to za chwilę.
O, piec. Jak wygląda jego wnętrze? Spróbujemy zajrzeć. Zobaczcie, jak poodpadała farba. Toaleta? Tak. A tutaj ewidentnie ktoś przesiadywał. No, tutaj też zostało sporo sprzętu. I mamy piec do chleba. Zobaczcie, że to wszystko się tutaj zachowało. Jestem w szoku, że to wszystko się tutaj zachowało. I to było chyba do wkładania chleba. Tak. I się wsuwało. I zrzucało się chleb. I można było go wypiekać. Wiadomo, że nie wszystkie piekarnie mają taki sam sprzęt. Teraz już jest to o wiele bardziej unowocześnione.
Mega klimatycznie ta ściana wygląda, no.
No, wspomniałem właśnie, że ta farba. A to co? A zobacz, jak zjedzone.
No. Urządzenie to była możliwość, że misa do wyrabiania dużej ilości ciasta.
Ciasto. No. Zgadza się. Dobra. Idziemy teraz na górę. Jeszcze coś tam mamy na wprost.
Tam jest dalej jeszcze część sklepowa.
To tutaj był od razu sklep, tak?
No.
Z tego, co Krystian mówi, to tutaj też była taka część sklepowa. Tutaj można było kupić produkty z piekarni. I nie musiała to być masowa sprzedaż, tylko... O, jest! Ale świetnie wygląda. No, powiem Ci, o, tu mamy cennik. Mleko złoty 30. Margaryna złoty 30, lody złoty 20. Filet z mintaja, kilogram 14 zł. Kurde, ale ceny mogłyby zostać.
Jakbyś wiedział. A zobacz ten gaz, ten tlen.
No.
Jak w szpitalu. No.
Chyba na prąd mi się wydaje.
No.
Kasa.
A tutaj ceny chleba. Chleb duży 2,40, chleb mały złoty 80. Ciekawe, kiedy była właśnie taka cena.
No.
O, jest kalendarz. 2006 rok. To sporo czasu.
No.
19 lat.
No.
Idziemy do góry. Ale sklep był całkiem fajny. O, tu jeszcze coś mamy. Czy myśmy tędy wchodzili, czy nie? Tu była piwnica chyba. A, toaleta.
Próbuję zrytnąć to narzędzie. Może pan to odbierze.
Dobra. Trzeba sprawdzić, co zostało na górze. Parter całkiem fajny. Zwłaszcza ten sklepik. Szyby powybijane. Dewastacja również sięgnęła piekarnię. Teraz gdzie tu iść? Tu jest jeszcze góra. Piec. Dobra, idziemy najpierw tutaj. Powiem wam, że nie zdziwiłbym się, jakbyśmy kogoś tutaj spotkali. Jest tutaj całkiem sucho, można tu się przekimać. Piecyk kaflowy.
Jesteś?
Tutaj.
A dobra.
Kuchenka gazowa. O kurde. No, nawet sporo rzeczy zostało, papiery. Dokumentacja. Całkiem fajne kubeczki. Made in Poland. Chodzież. Wszystko z Chodzieży. To też będzie kubek wielkanocny. Chodzież.
Tu wygląda, jak była jakaś część mieszkalna już bardziej. Co mamy w pudełku? Trzeba podnosić. Guziki. Pamiętam, jak zawsze mamie kradłem guziki. Pamiętam, jak zawsze mamie zabierałem guziki i się nimi bawiłem w dzieciństwie. Kalka ołówkowa. Zamrażalka.
Definitywnie ktoś tu mieszkał.
Tak, no. Widać, że pomieszkują tu bezdomni. O kurde. Jaka łazienka. Nawet tam nie będę wchodził. Zobaczcie, jak wybiło tą ścianę, jaka jest krzywa. Wejście do góry, zaraz tam pójdziemy. O, tu też wygląda całkiem spoko. Kolejny piecyk. A tutaj wygląda jak toaleta dla bezdomnych. Rama ładna. Wszędzie miny. Trzeba uważać, gdzie się stąpa. Przetwory. Co my tu mamy? Ogórki, chyba cukinia. Najwięcej ogórków. Korniszonki.
Chyba najbardziej podobał mi się sklep. Najbardziej przykuł moją uwagę. A tutaj? O kurde. Zarwało się wszystko. Nie ma za bardzo co oglądać. Chociaż kuchnia. 2018. Tam też runęło wszystko na dół.
No. Będzie fajnie widać z góry.
No. Telefon. Jaki dziwny. Tutaj jakieś dokumenty. Igły. Uwaga. O kurde. Można szybko wpaść.
Patrz, kalendarz 2018.
No właśnie. Ciekawe, jak tam wyglądało, zanim się zawaliło.
Da się zobaczyć to z góry.
Tak? To pójdziemy jeszcze na górę. O, ale jaki ładny żylandor.
No.
Jeszcze takie coś się zachowało.
Tutaj u góry naprawdę ostrożnie.
Pokrywki. Co to zdjęcie? Czy obrazek, ramka tylko. O kurde. Ty, ale piękny ten strych.
No.
Zobacz to, tą konstrukcję metalową. A tutaj resztę części. Ty, fajne. A to widok z góry. Co to za katalogi? Wielka encyklopedia Polonica.
Ty, ja znam tą gierkę. Ona jest super. Jest na magnes. Tym się przesuwało do góry, na dół. Ale tutaj gaz, hamulec. Stary, ta gra jest przepiękna. Kurde. Ja się bawiłem taką w dzieciństwie.
Tak?
Mhm. To autko na magnes się przesuwało. Pyk, pyk i ten tor przeszkód trzeba było pokonywać.
A.
Kasety VHS. Zobaczymy, czy coś ciekawego jest. Pamiątka pierwszej komunii. To czyjeś prywatne kasety.
Miejsce przeciekawe, nie?
Globus. No strasznie ciepło na strychu. O kurde. Ktoś chyba lubił krupnik.
No, chyba co?
Co za tabliczka? Gaweł... Co? Gaweł Władysław? To jakieś nazwisko czyjeś.
W szoku będziesz, jak wejdziesz na drugą stronę.
No powoli zmierzam. Wszędzie butelki. A czemu składował je na tym? Uważaj, ty, bo się trzęsie całe. Żeby to nie poleciało.
Wiem.
No. O kurde, ile tych butelek. Ale mieli. Mamy tutaj niezłego smakosza. Tutaj woda przecieka. Jak woda przecieka, to trzeba uważać. O kurde, ty, autko na zdalne sterowanie. Ale takie bardzo stare.
Wow, sanie! Widziałeś te sanie?
No.
Kurde, rewelacja, ale zobacz, zapadło się już tutaj.
No. To tylko kwestia czasu, aż czasami będą.
No, to wszystko padnie.
No.
Magiel, nie?
No.
Powiem ci, ten strych w ogóle nie pasuje do piekarni. <laughs> Tu mają takie artefakty.
No.
Gąsior do robienia wina. Stary komputer. Tu kolejne sanie. O, tu już się natura wdziera.
No.
O! Tutaj lepiej nie chodzić, tam też się zapadło. Szafa jakaś zabytkowa. Powiem ci, bardzo ciekawe miejsce. Zwłaszcza ten strych.
No. Pełno nieoczywistych rzeczy tutaj jest, nie?
Tak.
Rzeczy typowo szewskie jeszcze. Patrz.
Widziałem, no widziałem. Do rozpychania butów. Moi drodzy, obeszliśmy całą piekarnię. Weszliśmy na strych. W zasadzie mamy wszystko. Możemy spokojnie kończyć eksplorację i zrobimy to tutaj przy tych pięknych saniach. Na razie trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnej wyprawie.